Jeden na jednego.
Jeden na jednego, czyli słowne starcie przedstawiciela opozycji z przedstawicielem partii rządzącej. Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Audycję realizuje Szymon Krzysztoń, a w studiu Radia Olsztyn nasi goście pozwolę sobie przedstawić w kolejności alfabetycznej. Władysław Mańkut, Sojusz Lewicy Demokratycznej. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
I Radosław Nojman, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczniemy od tematu olsztyńskiego. Zwolennicy Czesława Małkowskiego, byłego prezydenta, chcą referendum w sprawie odwołania obecnego prezydenta Olsztyna, Piotra Grzymowicza. By referendum w ogóle doszło do skutku, muszą zebrać prawie 13 tysięcy podpisów. Panów zdaniem uda im się zebrać te podpisy, czy się nie uda? Radosław Nojman.
13 tysięcy, tak jak wspomniał pan redaktor, to nie jest jakaś wielka liczba i pod tym względem sądzę, że to referendum jest możliwe, ale chyba nie o samo fakt referendum wnioskodawcom tutaj chodzi.
Czyli dojdzie do skutku.
I jeśli chodzi o efekt i, no, co tu dużo mówić, skuteczność całej akcji w formie odwołania obecnego prezydenta Olsztyna Piotra Grzymowicza, to już mam dużo większe wątpliwości.
No, na pewno chodzi o efekt.
Z prostego powodu. Prowadząc akcję teraz już zgłaszając tą wolę przez wnioskodawców, według kalendarza prawdopodobnie termin referendum wypadnie w okresie kampanii prezydenckiej lub bezpośrednio po wyborach prezydenckich w naszej ojczyźnie i w tym momencie mam wątpliwości, czy uda się osiągnąć wymaganą frekwencję, jeśli chodzi o referendum lokalne.
No tak, bo ona do urn musiałoby pójść około 38,5 tysiąca wyborców olsztyńskich, żeby referendum było ważne, już niezależnie od wyniku. Władysław Mańkut, pana zdaniem faktycznie referendum może dojść do skutku i co dalej?
No to ja podobnie jak tutaj kolega obecny w studiu, uważam, że zebrać 13 tysięcy podpisów to nie problem dla inicjatorów tego referendum. Natomiast skuteczność referendum, a to już jest rzecz zupełnie inna. Myślę, że to jest trudne do uzyskania właśnie takiego efektu, jakim zamierzają. Natomiast posługiwanie się z kolei w referendum nazwiskiem byłego prezydenta nie wydaje mi się, żeby przynosiło tutaj chwałę inicjatorom tego referendum. Bo ja rozumiem kwestię no, poczucia krzywdy przez Jerzego Małkowskiego. Że to jednak sąd nie widził. Ale znane jest takie powiedzenie polskie ludowe, które mówi, że ojciec karał syna nie dlatego, że on grał w karty, ale za to, że się odgrywał.
I w związku z powyższym to tak z punktu widzenia ogólnego, publicznego może wyglądać. Stąd też, jeżeli jest z kolei drugie dno, jeżeli są to inne osoby, które chciałyby się posłużyć Czesławem Małkowskim, to tym bardziej źle świadczy o tych osobach.
Ja jestem bardzo ciekaw, jak w sytuacji, gdyby doszło do referendum, gdyby inicjatorom udało się zebrać te podpisy, jak w tej sytuacji zachowają się partie polityczne? Zapytam o panów partie polityczne, Prawo i Sprawiedliwość i Sojusz Lewicy Demokratycznej. Czy wy w tej kampanii referendalnej staniecie po którejś ze stron, czy będziecie mówili swoim zwolennikom, pójdźcie do referendum albo nie pójdźcie, a jeżeli już idziecie, to zróbcie tak albo tak. No, Prawo i Sprawiedliwość krytykuje prezydenta Grzymowicza dość regularnie, więc po której stronie stanie w kampanii referendalnej? Radosław Nojman.
Szanowni Państwo, jest za wcześnie, żeby mówić o tym, jak Prawo i Sprawiedliwość zachowa się w momencie, kiedy rzeczywiście to referendum zostanie ogłoszone i ruszy akcja referendalna w postaci swego rodzaju kampanii. Naszym głównym celem, i to jest chyba jasne, na wiosnę tego roku, jest reelekcja pana prezydenta Andrzeja Dudy. I tu główne, no w tym momencie tak, bo na poletku lokalnym na razie o tym referendum słyszymy z doniesień medialnych, z jakichś spotkań, ale formalnego chociażby zgłoszenia u komisarza wyborczego jeszcze nie było.
Czyli skupiacie się na wyborach krajowych, a nie na tym, co dzieje się na poletku lokalnym.
Ciężko więc mówić, jak się zachowamy, ale tak jak wspomniałem, jeżeli referendum będzie odbywało się przed wyborami prezydenckimi, czy właśnie w okresie tym najgorętszym, jeśli chodzi o wybory prezydenckie, sądzę, że nie zaangażujemy się aż tak bardzo w tę akcję z tego właśnie prostego powodu, z tego naszego głównego celu wyborczego w tym roku. Też chciałbym od razu podkreślić, bo w jednym z lokalnych portali pojawiła się informacja, rzekomo powołując się na moją wypowiedź, że my tego referendum nie poprzemy. Nie, to nie tak. Dla nas, zresztą co jest dla wszystkich chyba słuchaczy jasne, zarówno pan prezydent Piotr Grzymowicz, jak i pan prezydent w momencie, kiedy był jeszcze prezydentem Czesław Jerzy Małkowski, byli przez nas, przez Prawo i Sprawiedliwość krytykowani i to, co się dzieje między obu panami, nas troszeczkę dotyczy, ale jesteśmy wobec tego z boku i podchodzimy do tego spokojnie, ale jest za wcześnie, żeby mówić, czy to referendum poprzemy, czy też nie. Przyjdzie czas, będzie oficjalne stanowisko i będziemy się zastanawiać, kiedy już Będziemy mówić o faktach, a nie do pewnej perspektywie przyszłościowej.
No oczywiście musimy poczekać, aż będzie wniosek i te podpisy. Oczywiście. Ale gdybyśmy jeszcze spróbowali pogdybać Sojusz Lewicy Demokratycznej, czy ogólniej Lewica, jakie wy stanowisko możecie zająć?
Sojusz Lewicy Demokratycznej, Lewica, znaczy to nie Sojusz Lewicy Demokratycznej, która reprezentuje, zawsze udowadnialiśmy, że jesteśmy partią rozwagi i powagi. W związku z powyższym nie widzimy, ażeby takiej potrzeby nagłej, ażeby urządzać pewnego rodzaju harce, kiedy przed nami poważna kampania wyborcza związana z wyborem przyszłego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. I robienie tego typu działań, czy w Olsztynie, czy gdzie indziej, myślę, że jest nieuzasadnione. Nieuzasadnione chociażby z tych względów, że część elektoratu, niezależnie którego, ale z wyborców będzie chciała się skupić, wierzymy w to, nad wyborem swojego przyszłego prezydenta, reprezentanta, prezydenta Rzeczypospolitej. Natomiast, tak jak to już było powiedziane, te próby wymiany poglądów między byłym prezydentem, obecnym prezydentem, one nie przynoszą i nie przyniosą oczekiwanych pozytywnych rozwiązań, jeśli chodzi o funkcjonowanie tak poważnego miasta, jakim jest Olsztyn. Tu jest potrzebne są zupełnie poważne rozmowy, konsultacje, być może konsultacje społeczne prezydenta, władz miasta co do przyszłości w rozwoju urbanistyki Olsztyna, a chociażby dworca centralnego, głównego w Olsztynie, a nie jakieś inicjatywy emocjonalne związane z referendami. To są też Sojusz Lewicy Demokratycznej sceptyczny co do tego.
No dobrze, zobaczymy, jak ta sprawa się rozwinie.
No zobaczymy, tak, oczywiście.
Jestem bardzo ciekaw, jak partie wypowiedzą się, jeżeli referendum stanie się faktem.
No tak, to jest.
To zostawmy ten temat.
To już inna sprawa, inny poziom dyskusji.
Na razie będziemy do niego wracali pewnie za jakiś czas. Natomiast wspomnieli panowie już o wyborach prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej i to też jest nasz dzisiejszy temat. Robert Biedroń wspólnym kandydatem Lewicy w wyborach prezydenckich. To zacznijmy od Władysława Mańkuta. Czemu Robert Biedroń, a nie ktoś z SLD albo, nie wiem, Adrian Zandberg z Razem?
Takie są decyzje na dzisiaj gremiów politycznych, zarówno Partii Razem, jak też i Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Ale to również świadczy o tym, że po raz pierwszy Lewica zdecydowała się i zdecydowała o tym, że będzie to jeden kandydat. Nie będzie rozbicia elektoratu na lewicy, że będzie to próba odpowiedzi na pytanie również nie tylko jaki kandydat, ale co zaproponujemy, jaką zaproponujemy wersję rozwiązań, tych, które mogą płynąć od prezydenta Rzeczypospolitej Polski, Polakom, wyborcom, mieszkańcom <clears throat> naszego pięknego kraju Rzeczypospolitej. To i dlatego, a czy
Nie było nikogo lepszego? Może tak zapytam.
tak, w naszym przekonaniu jest to najlepszy kandydat.
A w pana osobistym przekonaniu, no jest pan wieloletnim działaczem SLD. Nie było takiego ukłucia zazdrości, że tutaj wchodzi ktoś z wiosny i to on będzie waszym kandydatem na prezydenta?
Nie, takie rozmowy były w momencie, kiedy powstawała koalicja wyborcza. Jest to kontynuacja po prostu tych bardzo poważnych, głębokich rozmów, które doprowadziły do tego, że wróciliśmy, Lewica wróciła do Sejmu, wróciła w odpowiednim układzie i osobowym, ale też i ilościowym. 409 przedstawicieli. 2/3 to są po raz pierwszy wybrani młodzi ludzie, nowi, którzy mają nieco inne spojrzenie na funkcjonowanie polskiego parlamentu. Jest i też ludzie, przedstawiciele, posłowie, posłanki z doświadczeniem. I myślę, że to też świadczy o tym, że ta propozycja, którą chcemy przedłożyć, wierzę, że tak się stanie na konwencji 19 stycznia, będzie propozycją również interesującą dla wyborców.
Radosław Nojman, Prawo i Sprawiedliwość. Kiedy pan usłyszał, że to Robert Biedroń jest wspólnym kandydatem Lewicy na prezydenta, to pomyślał pan sobie, oho, to może być istotny konkurent dla Andrzeja Dudy, czy raczej pomyślał pan, aha, i tyle?
Raczej to drugie zdanie, jeśli już pomyślałem.
Czyli nie uważa pan go za bardzo groźnego kontrkandydata Andrzeja Dudy?
Na ten moment sądzę, że nawet rzeczywiście po sukcesach ubiegłego roku, bo pamiętamy, Robert Biedroń, prezydent Słupska, obecnie eurodeputowany.
No tak, to już ubiegły rok 2019.
No, fala jest, nazwijmy to, wznosząca na pewno, jeśli chodzi o tego polityka, ale znowuż no, osoba, która nie tyle, że nie podziela, ale wręcz krytykuje wartości, które są ważne dla mojego ugrupowania, dla mnie osobiście i myślę dla większości Polaków, wartości rodzinne, religijne. Krytykuje, wiadomo, znajdzie na pewno swoją grupę wyborców, ale nie sądzę, żeby zdobył poparcie większości Polaków. Warto w tym momencie przypomnieć też to, jak Robert Biedroń też no, ciekawie zachował się, jeśli chodzi o wybory do Parlamentu Europejskiego.
Stworzony przez siebie projekt polityczny Wiosnę, no w jakiś sposób pociągnął do tych wyborów. Obiecywał w trakcie kampanii, że nawet jeżeli uda mu się dostać do Parlamentu Europejskiego, to mandatu nie obejmie, bo jest potrzebny tu w ojczyźnie i dalej będzie działał przy wyborach do Parlamentu Krajowego. Następnie, kiedy udało mu się w tych wyborach uzyskać mandat europosła, w dziwny sposób zapomniał o swojej obietnicy i swoje środowisko polityczne, no mówiąc krótko, opuścił i oddał w ręce głównego gracza na lewicy, czyli Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Chodzi tu o podstawowe sprawy, po prostu wiarygodność w ogóle tego pana jako polityka.
Tutaj nie za bardzo bym podzielił te zdanie pana, dlatego że w zupełnie w innej sytuacji, bo my pamiętamy również, co mówił Robert Biedroń przy wyborach do Europarlamentu.
Władysław Mańkut.
Jednakże przy tworzeniu koalicji wyborczej do Sejmu postawione zostały warunki, że on nie rezygnuje, nie zrezygnuje. To koalicjanci postawili się warunki.
Czyli myśli pan, że tym razem jego wiarygodność będzie większa?
Że nie zrezygnuje, że nie będzie rezygnował.
Nie wycofa się w połowie kampanii.
Myślę, że tak, że rząd zostaje w Europarlamencie,
Miał zostać, tak, według, żeby nie...
bo prawdopodobnie być może zrezygnowałby, gdybyśmy nie byli w koalicji, gdyby samodzielnie Wiosna kandydowała do Sejmu. Tutaj z kolei było zupełnie inaczej. Były inne warunki, bo z Warszawy będzie kandydował pan Zandberg. Nie było wówczas potrzeby poszukiwania odpowiedzi na pytanie kto.
Czyli dla pana to nie jest osoba niewiarygodna.
Tak, ja, nie tylko dla mnie, ale dla środowiska, bo ten temat żeśmy niejednokrotnie rozważali, mówiliśmy wprost.
To chciałbym poprosić panów jeszcze o odniesienie się do sondażu przeprowadzonego w ostatnich dniach. Podobno na zlecenie Lewicy. Jego wyniki opublikował Super Express. Robert Biedroń znalazł się w tym sondażu na trzecim miejscu z 12% poparcia, co by oznaczało, że nawet nie wejdzie do drugiej tury. Władysław Mańkut, jak pan się odniesie do tych wyników?
Jest to początek działań. Jeszcze kilka tygodni wstecz to było tylko 8%, dzisiaj już mamy 12%. Nie można wykluczyć, że to będzie, jak to było, to fala wznosząca. I nie możemy wykluczyć, że nie znajdzie się w drugiej turze. To, czy tak się stanie, zadecydują wyborcy, ale sam fakt, że to już jest powyżej 10%, też dobrze rokuje na przyszłość.
Radosław Nojman, Prawo i Sprawiedliwość. Jak pan słyszy o 12% poparcia dla Roberta Biedronia?
Wielokrotnie też i na antenie Polskiego Radia Olsztyn powtarzałem, w polityce, tak jak na wojnie, wszystko jest możliwe. Ale te 12% w mojej ocenie to jest mniej więcej to poparcie, na które pan Robert Biedroń aktualnie w naszej ojczyźnie może liczyć. Może jeszcze to poparcie drgnąć w jedną lub w drugą stronę, ale myślę, że to jest plus minus 2-3%. I to jest właśnie ten elektorat niezadowolony i wyznający podobne wartości jak pan Robert Biedroń.
Dziękuję bardzo. To była audycja 1 na 1, w której udział wzięli Władysław Mańkut, SLD. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
I Radosław Nojman, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dobrego wieczoru.
Jeden na jednego.